Siemanko, siemanko, jestem Maciek i dzisiaj no, nagrywamy kolejny film i no a co mam robić? No, nudzi mi się. Dobra, co będziemy dzisiaj robić? No grać w BS-a i no to chyba tyle.
Calm down, everyone.
Dobra. O Jezu. Oj, wywaliło mi takiego. Już jest. Dobra. Łe. Chyba pogramy sobie na puszki. Na puszki, bo nic nie gramy za bardzo. Ja bym wbił tą Belle.
Now, come on, let me show you how it's done. Time to shoot and loot.
Tą Bellę.
I've got you in my sights.
Bellę na 20 rank.
I'm shoulder to the holder.
O, dobra, już idziemy.
This is for you, son.
Co byśmy mogli w ogóle? Zostawcie like, subika. W ogóle bym zapomniał. Zostawcie lajka, subika. I właśnie jak dacie, to prawdopodobnie właśnie będziecie zabijać takie zadymiarze dobrze. Będziecie zabijać Spike. Będziecie zawsze zabijali Spike'a właśnie do wszystkich zadymiarzy. Więc no opłaca się. To jest no scam. Ja bym tak zrobił. Dobra, chyba już się nie ma.
Hey, I got a job to do.
Muszę sobie zachować dobrze. Dobra. Dobra, pyk. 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 O, my tutaj na tą Shelly chyba. Szelka.
Mom never misses.
O ty, o ty, o ty, o ty. Dobra, czekaj, oni się tam pobiją. Tak? O.
Yeah, this ain't no glove of love.
Dobra, mamy gościa.
I'm the leader of the gang.
Dobra. Już chciałam mówić, że Ems mówi to, co mówię, nie? No, dzięki za środki Shelly. Bo Shelly będzie moja. I wybuchnie mi grę. Hopla, hopla. O Boże. No spoko.
I'm the leader of the gang.
No właśnie, to ona, bo to mówię, nie?
First we shoot, and then we loot.
Dobra, w ogóle sobie zrobiłem. Włączył mi się mikrofon. W ogóle to tą emotkę wbiłem. No zrobiłem na tym, na lidze. I w ogóle to patrzcie. Jak dobre mam. I za chwilę będę miał tą wyjątkową ikonę gracza i
Take this at your peril.
no tego Byrona. W sumie przetestujemy go. Oj,
Sign here with your life.
o, on jest fajny. Ale jakby wszystko to by, jak fajnie by było, jakby...
Try my latest concoction.
Czekajcie. No to zobaczę tak. Mhm. W ogóle patrzcie, to jest fajny sposób, że niektórzy zadymiarze, nie? Zadymiarzy, że walą tak, nie? Że na przykład będziecie chcieli go zabić, nie? To tak możecie troszkę przez ściankę, ale to właśnie trzeba dobrze sobie to przetrenować.
Try my latest concoction.
No i no. Dobra. Raczej nie będziemy tą beł
Gotta get a hot start.
na 20, ale na 19 może sobie bijemy, albo na po prostu na większą będzie na 18. No. Trzymaj. Team. Team. Bum, bum, bum.
You messed with the wrong mom.
Dobra, nie macie? O kurde, ja chciałem tam iść na dół, bo... O nie, nie.
Oh!
Patrz, ja tutaj zatrzymuję.
I've got you in my sight. This is for you, son. Nah, just kidding.
No bierz go ta M. Mogłabyś wyjść może?
Bang.
Dobra. Bęk, no dobrze.
This is for you, son.
Dobrze ta Belle.
Nah, just kidding.
I co ja mam do Belle i Ems?
Oh, so you think you're tough, huh?
Nie wiem. Oj. Testujemy sobie to. Tutaj ktoś właśnie siedzi.
I'm going Find you.
No i bierz go, no. Jeszcze powiedz, że masz gadżet, no to fajnie. Nie bierz ich! Dobra, bierz. Co? Ej, tu, ej, tu, ej, tu. Ej, dobra, wygrałem.
Time to shoot my golden arm.
Dobra, dobra, dobra. Czekaj, daj mi te.
I've got you in my sights. Show some respect.
Essa situ.
I'm the leader of the gang.
Dobra, daj mu jeszcze raz. No.
Gotta get a hot start.
Bum. Idziemy. Leon, zobaczymy w ogóle, czy masz Leona, bo fajnie. W ogóle dropłem Sandy i to fajnie jest z niej. Ale dobra, nie będę się wypowiadał, bo to ja nią gram. Ja nią w ogóle nie gram, więc no nie mogę się wypowiadać, jak nie gram. No ale ja, no mogę mówić, bo raczej ją mam. I w ogóle z Big Boxa i to jeszcze se dropłem, nie? I to w tym fajnym, nie? Dobra, pyk. Nie macie, gościu.
Oh, that's gonna leave a mark.
Essa.
Ah, suck it. This is for you, son.
Ej, w ogóle, ej, jak go porobiłem.
Ah, just kidding.
O nie, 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 nie. Masz, masz, za to, że mi ukradłeś. A, jeszcze powiedział Hyundai, no to sobie kup Hyundai'a.
This is for you, son.
<laughs>
Ah, just kidding.
Fajnie. A ci walnę markera.
Hey, I got a job to do.
No i co, gramy? Wyciszył mi się w ogóle mikrofon, tak? Nie, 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 nie. A, jak ci przywalę, bi. Dobra. Ja cię mam tutaj.
Time to collect.
Dobra, ona tam pójdzie pewnie. Ja chcę mieć spokój, dajcie mi spokój, bo tutaj wolę się trzymać. No, Dzięki. Kurde. Dobra, przegrałem.
You got me.
Ale spoko, bo przynajmniej jakaś większa ranga jest. I no, oczywiście gram jeszcze. No, raczej nie. Dobra, ja już nic nie mówię, więc wyciszam mikrofon, no i co, no i nic nie mówię.
Is ready to sizzle.
Chyba że będzie się coś fajnego działo, no to wam wtedy mówię.
This is for you, son. Nah, just kidding. Oh! You got me. This time. My fizzle is ready to sizzle. This is for you, son. Nah, just kidding. Hey, I got a job to do. You can run, but you can't hide. Hey, the Gold Arm Gang never forgets. Come on, let's go.
Dobra, więc ja kończę już na dzisiaj, to było tyle, więc nara, zostawcie subika, dzwoneczka, żeby was nic nie przegapiło i subika i lajka, bo będą się tutaj na 25 subskrybentów robię taki event. I będziecie mogli, ja stworzę taki, no nie stworzę, ale tu to jest klub. To jest klub i możecie do niego zawsze dołączyć. Team Śnieżek ma taką ikonkę, więc jest tutaj 7 członków, więc dołączajcie, ja wam życzę Dobrej nocy, więc nara.